Są z nami oczywiście trenerzy obu zespołów, trener gości pan Mateusz Dudek i trener gospodarzy pan Grzegorz Mokry. Prosimy panów o podsumowanie tego spotkania. Zaczynamy tradycyjnie od trenera gości, panie trenerze.
Zdecydowanie dla nas e, ciężki dzień. Wiadomo, chcieliśmy się pożegnać, e, pożegnać e, tutaj z drugą ligą, skończyć ten sezon jakąś niespodzianką, e, podejść ambitnie do sprawy. No, wiedzieliśmy, z jakim gramy rywalem, z jak klasowym. No, nasze błędy zostały dzisiaj obnażone. Chcieliśmy podjąć ryzyko, grać piłką. No, każda nasza taka, każdy nasz błąd został wykorzystany i, i no, dla nas smutny dzień. Graliśmy ambitnie, póki mieliśmy siły, potem trochę nam zabrakło już energii. Też wiadomo, że e, przy niekorzystnym wyniku to przeciwnik jest uskrzydlony, coraz lepiej Wigry grały, my, my popełnialiśmy błędy. No, szkoda, że nie udało nam się strzelić żadnej bramki. Myślę, że tam jakieś e, sytuacje mieliśmy i, i na pewno to by zmieniło trochę obraz. Myślę, że wysoki wynik, ale, ale przy dobrym, przy większym szczęściu, trochę takiej zimnej, przy, przy zimniejszej krwi mogliśmy pokusić się o jakieś bramki i, i zmniejszyć tak skalę tej porażki. No, zdecydowana porażka i dla nas nauka. Musimy pracować, uczyć się, rozwijać i, i mam nadzieję, że szybko wrócimy na poziom centralny. Życzę powodzenia tutaj gospodarzom w walce o, o, w barażach, w walce o awans i, i myślę, że takie zespoły powinny grać no, klasę wyżej. Dziękuję bardzo i życzę powodzenia.
Dziękuję za, za życzenie powodzenia i też za gratulacje. Ja chciałbym też pogratulować zespołowi nie tylko tego meczu, ale udanej bardzo rundy. My dzisiaj kończymy tą rundę wiosenną na drugim miejscu i tylko Chojniczanka punktowała lepiej. E, mamy ex aequo najlepszą ofensywę, bo strzelamy sporo bramek i to oczywiście mnie cieszy. I chciałbym, żeby to było takie, taki, żeby to był taki dobry wstęp przed tym, co nas czeka, bo najważniejsze mecze są, są przed nami. Yy, Mam nadzieję, że dwa, dwa mecze, nie tylko jeden. Yy, Zespół, który czuje się pewnie, który wygrywa kolejne mecze. Chciałbym zobaczyć tak samo, tak samo w środę, tak dysponowany. Yy, Cel na dzisiaj to, to oczywiście było zwycięstwo, ale też musieliśmy się oglądać za siebie, jak, jak właśnie Motor zagra, czy, czy jak zagra Ruch. Te wyniki ułożyły się dla nas pomyślnie, dlatego chciałbym Tutaj już dzisiaj serdecznie zaprosić kibiców na, na to środowe wsparcie, na to środowe spotkanie. Proszę o wsparcie, bo dzisiaj, choć pogoda nie dopisała, ta frekwencja nie była zła, czuliśmy duże wsparcie, ten doping nam pomaga, te mecze u siebie punktujemy bardzo dobrze, tym bardziej, że w środę mecz jest o, o bardzo wysoką stawkę. Myślę, że pogoda już będzie lepsza i tutaj zapraszam serdecznie wszystkich kibiców.
A jak pan to właśnie skomentuje, bo już bukowaliście hotel w Lublinie, nastawialiście się na ten mecz barażowy, że jednak wyjazd do Lublina. Okazuje się, że gracie w Suwałkach. Ostatnia kolejka i Motor, który no, jeszcze o coś walczy, przegrywa tak wysoko.
Tu piłka nożna, która jest nieprzewidywalna, my musimy planować kil-, kilka planów każdego tygodnia. To dotyczy podstawowego składu, to dotyczy też takiego, takiej sytuacji jak teraz. Mamy zabukowane nawet i boisko w Lublinie do treningu, mieliśmy zabukowane nawet boisko w Chorzowie, gdyby tak się zdarzyło, e, dokładnie w Katowicach, ale gdzieś w pobliżu stadionu. E, więc no, musimy planować szeroko. Tak samo jeśli chodzi o nasze e, zestawienie personalne na dany mecz, na żółte kartki. E, nie wiemy, co się wydarzy, jeśli chodzi o kontuzję. To, to jest element tej gry, tak, że musimy po prostu przygotowywać się na wiele, na wiele możliwych wariantów.
Wiem, że pan nie lubi, zresztą trenerzy nie lubią takich pytań. Zaczyna się ten bonus, czyli te baraże. Jak pan ocenia szansę Wigier na to, aby być w tej czwórce najlepszą drużyną i cieszyć się na koniec?
Matematycznie dwadzieścia pięć procent. Piłkarsko, piłka, piłkarsko chciałbym, żeby ten rok, czy te półrocze powtórzyło się tak jak tamte, czyli jedna porażka u siebie na, na rundę, więc ta jedna porażka już była z Ruchem. Wcześniej była jedna porażka na rundę z Chojnicami. Mam nadzieję, że teraz przy naszej wygranej e, będziemy, będziemy grać w finale i, i ten awans będzie w Suwałkach już, już drugi, e, po prostu stanie się faktem, tak. Nie, to, to, to nie jest matematyka, czasami trudno określić, jakie kto ma szanse. Myślę, że są cztery bardzo ciekawe zespoły, które miały różne momenty. Ruch miał bardzo dobry początek wiosny, Motor był najlepszą drużyną na wiosnę, teraz ostatnio słabiej punktuje, Radunia słabiej zaczynała, teraz kończy, kończy fenomenalnie e, tą rundę, była w stanie wygrać na Ruchu, e, więc myślę, że każdy ma równe szanse i tutaj jeden mecz, dyspozycja dnia zdecyduje o tym, kto, kto będzie w pierwszej lidze, albo kto będzie w finale, a później drugi mecz, kto będzie w pierwszej lidze.
Mhm. A wszystkie armaty będzie miał pan na środę, bo tam te zmiany to podejrzewam już też z myślą o barażach podczas dzisiejszego meczu.
Tak, mamy, mamy napastników w dobrej dyspozycji. Pamiętam, jak po tamtej rundzie robiłem podsumowanie i nasz najlepszy napastnik miał dwie bramki, teraz, teraz dwie bramki chociażby w dzisiejszym meczu strzela Kosej, a tych bramek nagro-, nagromadził już więcej. Strzela Michał Żebrakowski, strzela Mateusz Lewandowski, strzela Mariusz Rybicki, więc tutaj mamy, mamy bogactwo wyboru i to bardzo dobrze, bo czy ktoś zacznie mecz w podstawowej jedenastce, czy, czy skończy mecz, byle, byle dołożył, dołożył coś do tego worka z bramkami.
Jeszcze zapytamy, czy państwo mają pytania do trenera?
Jakiego meczu pan się spodziewa w środę? Czy, czy jeszcze Motor lub Wigry mogą rywala czymś zaskoczyć, czy to już raczej rywal jest tak rozpracowany, że to będzie tylko taka walka, jaka była w ostatnim meczu w Suwałkach?
Graliśmy niedawno, znamy się, znamy się dobrze, tylko to jest mecz zupełnie inny, to jest mecz o bardzo wysoką stawkę. Nie spodziewam się takiego otwartego meczu z obydwu stron, dużej ilości bramek, z tego względu, że wiemy, tutaj każda bramka może być na wagę, na wagę pierwszej ligi. Motor to jest zespół, który bardzo mało traci. My tych bramek straciliśmy trochę więcej, ale znowu, znowu bardzo dużo strzelamy. Tak jak wcześniej wspomniałem, jesteśmy drugą ofensywą, ale mimo to myślę, że taki, taki wynik jak, jak w poprzednim meczu z Motorem, że trzy do dwóch, że pada pięć bramek, raczej jest mniej prawdopodobny, bardziej to jest taki mecz na, na jeden zero. Mam nadzieję, że, że te, ta jedna bramka wyżej y, padnie, padnie dla nas y, i że nie będzie też dogrywki, bo wtedy dogrywka czy rzuty karne to też jest zawsze trochę, trochę loteria.